Robert Lewandowski gotowy na kolejny wielki sezon. Manchester United zdeterminowany, aby sprzedać swoją gwiazdę. Luis Díaz zdecydowany na transfer do FC Barcelony. Rodrygo na celowniku gigantów. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich zapraszamy serdecznie. To jest Piłkarski Świat. To już pewne, Noa Lang przenosi się z PSV Eindhoven do Napoli. Holenderski skrzydłowy jest o krok od podpisania kontraktu z klubem Serie A. Obie strony sfinalizowały już wymianę dokumentów. Kwota całego pakietu transferowego wynosi 28 milionów euro, a dodatkowo uzgodniono klauzulę procentową od przyszłej sprzedaży. Lang ma podpisać długoterminowy kontrakt, który zapewni mu zarobki na poziomie niespełna 3 milionów euro netto rocznie. Następnym krokiem są testy medyczne, które mają zostać niebawem zaplanowane. Napoli widzi w nim kluczowe wzmocnienie skrzydeł. Liczy, że Noa Lang wniesie nową energię do ofensywnego zespołu. Według informacji ESPN aż trzy europejskie potęgi Manchester City, Arsenal i Paris Saint-Germain skontaktowały się z agentami Rodrygo. Brazylijski gwiazdor Realu Madryt przyciąga coraz większe zainteresowanie, szczególnie po udanym sezonie i występach w reprezentacji. Choć królewscy nie deklarują chęci sprzedaży, ruchy ze strony gigantów Premier League i League One wyraźnie pokazują, że możliwa jest spektakularna ofensywa transferowa. Rodrygo, który wciąż jest młody, a jednocześnie doświadczony na najwyższym poziomie, może stać się jednym z bohaterów letniego okna transferowego 2025 roku. Luis Díaz ponownie staje się priorytetem transferowym FC Barcelony. Po fiasku w rozmowach z Nico Williamsem, który odmówił podpisania kontraktu z uwagi na ryzyko opóźnień w rejestracji, Duma Katalonii wraca do opcji długo preferowanej przez Deco. Skrzydłowy Liverpoolu w odróżnieniu od Hiszpana nie stawia żadnych warunków, ani klauzuli uwzględniającej brak rejestracji, ani opcji darmowego odejścia. Kolumbijczyk przekazał władzom Barcelony pełne zaufanie i gotowość do dołączenia do zespołu, wierząc, że klub upora się z formalnościami jeszcze przed końcem letniego okna transferowego. Rozmowy z agentem zawodnika nabrały tempa w ostatnich dniach, a z otoczenia piłkarza płyną jasne sygnały. Luis Díaz chce przejść do Barcy i spełnić marzenie swojego życia. Choć obecnie nie złożył formalnej prośby o transfer, szanując żałobę Liverpoolu po śmierci Diogo Joty, klub ze Spotify Camp Nou wie, że taka deklaracja padnie w najbliższych tygodniach. Co więcej, The Reds mogą być zmuszeni do sprzedaży po ogromnych wydatkach na transfery Floriana Wirtza, Frimponga i Kerkesza. Muszą zrównoważyć budżet. Kolumbijczyk jest już po wakacjach i przebywa w Liverpoolu. Gotów wybrać odpowiedni moment, by rozpocząć procedurę odejścia. W Barcelonie panuje pełna wiara, że tym razem operacja zakończy się sukcesem bez powtórki z Williamsa.
Polski arbiter Szymon Marciniak został wyznaczony do prowadzenia hitowego starcia półfinałowego klubowych mistrzostw świata pomiędzy Realem Madryt a Paris Saint-Germain. To drugi mecz królewskich z jego udziałem w tym turnieju. Wcześniej gwizdał ich zwycięstwo 1-0 nad Juventusem. Dla Realu Madryt będzie to również kolejne spotkanie z Marciniakiem od czasu kontrowersyjnej serii rzutów karnych przeciwko Atletico Madryt, gdzie anulował jedenastkę Juliana Alvareza. Marciniak, uznany za najlepszego sędziego świata w sezonie 2022-2023, prowadził dotąd 11 spotkań Realu Madryt, 6 wygranych, 2 remisy i 3 porażki oraz 7 meczów PSG, 4 wygrane, 1 remis i 2 porażki. Ostatni raz sędziował Paryżanom w fazie grupowej obecnej edycji, gdzie pokonali Manchester City 4-2. To jego trzeci mecz na tym mundialu. Wcześniej prowadził także remis 2-2 Interu Miami z Palmeiras. Antony znalazł się na liście życzeń piłkarzy do odejścia z Manchesteru United, a klub z Old Trafford jest zdeterminowany, by definitywnie rozstać się z Brazylijczykiem. Początkowo Czerwone Diabły oczekiwały za 25-latka 40 milionów funtów, jednakże brak konkretnych ofert zmusił klub do obniżenia kwoty do 30 milionów, informuje Tutto Mercato. Skrzydłowy ma za sobą udane wypożyczenie do Realu Betis, który nadal pozostaje głównym kandydatem do jego pozyskania. Problemem może być jednak jego wysoka pensja 200 tysięcy funtów tygodniowo. Hiszpanie wolą kolejne wypożyczenie, lecz United chce sprzedać zawodnika, by sfinansować transfery dla Rubena Amorima. Robert Lewandowski nie zwalnia tempa i wszystko wskazuje na to, że nadchodzący sezon będzie równie imponujący jak poprzedni. 42 gole w 52 meczach, czwarte miejsce w klasyfikacji Złotego Buta i ponad 100 trafień w barwach Barcelony w zaledwie 3 sezony. To dorobek, który mówi sam za siebie. Hiszpańskie media z Mundo Deportivo na czele nie mają wątpliwości. Lewandowski to fenomen, jasny przykład biologicznej odporności. Piszą, podkreślając, że Polak swoją formą zawstydza legendy, w tym samego Puskásza. Choć w sierpniu kończy 37 lat, jego determinacja i przygotowanie fizyczne nie dają najmniejszych sygnałów o spowolnieniu. Barcelona wkrótce rusza z przygotowaniami, a Lewandowski ponownie ma być kluczowym liderem ataku. Inter Mediolan z niepokojem patrzy na rozwój sytuacji wokół Denzela Dumfriesa. Holenderski obrońca ma w kontrakcie klauzulę wykupu w wysokości 25 milionów euro, która wygasa 15 lipca, a jego nazwisko coraz częściej łączone jest z FC Barceloną i Manchesterem City.
Jak donosi La Gazzetta dello Sport, Dumfries kontaktował się ostatnio z Jorge Mendesem, agentem z bliskimi relacjami z katalońskim klubem, co tylko podsyca spekulacje. Manchester City z kolei widzi w nim idealne wzmocnienie rywalizacji na prawej stronie defensywy. Dla Interu strata jednego z filarów zespołu byłaby dużym ciosem, dlatego w klubie trwa stan alarmowy. Przed Dumfriesem kluczowe dni, jego transfer może wstrząsnąć letnim rynkiem. Al-Hilal dopina jeden z najbardziej elektryzujących transferów tego lata. Theo Hernández przenosi się z AC Milanu do Arabii Saudyjskiej. Klub z Rijadu zapłaci za francuskiego lewego obrońcę 25 milionów euro. Porozumienie zostało osiągnięte już kilka tygodni temu w formie ustnej, a teraz finalizowane są ostatnie szczegóły kontraktu. Trzeba otwarcie powiedzieć, jest to wielkie wzmocnienie zespołu Inzaghiego, który od nowego sezonu będzie miał do dyspozycji jednego z najdynamiczniejszych lewych defensorów ostatnich lat. Dla Milanu to koniec ważnego etapu. Theo przez 5 sezonów był filarem drużyny i kluczowym ogniwem w zdobyciu Mistrzostwa Włoch w 2022 roku. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!